W dzisiejszym fragmencie Jezus zaprasza nas do nieustannego, doskonałego przebaczania. Przebaczania przewyższającego wręcz te 77 razy. On wie, jak ta sama wartość tego przebaczenia jest dla nas niezwykle ważna. Ważna właśnie przede wszystkim dla nas. Dla osób, które chcą wybaczyć drugiemu człowiekowi. Drugiemu człowiekowi to przebaczenie daje przede wszystkim radość, daje mu ulgę, daje mu takie poczucie, że jesteśmy dla niego ważni, bo mu przebaczamy. Ale najwięcej daje ono nam, właśnie nam samym. To przede wszystkim my musimy chcieć tego przebaczenia, no bo inaczej bez tego tak naprawdę niczego nie będzie. Przebaczenie niesie ze sobą wiele cudownych owoców. Przede wszystkim porządkuje nasze emocje, które często powstały pod wpływem jakichś kłótni, nieporozumień, często są też negatywne i tak naprawdę psujące nas od środka na dłuższą metę. Daje nam siłę do działania i sprawia, że stajemy się zupełnie innymi ludźmi niż przed tym przebaczeniem. My tu na ziemi mamy super okazję, by właśnie nauczyć się przebaczać drugiemu człowiekowi, by później umieć wybaczyć też sobie samemu.